Żaden handlarz przez całą moją karierę jako pomocnik przed zakupem nie zrobił czegoś takiego. Nie wiem, czy to jest oryginalnie tak zamontowane, ale powiedziałbym, że nie, że tu był jakiś pospolity mechanik. Jesteście gotowi? Akceptacja była, ale w samochodzie było dużo do zrobienia. Witam Was serdecznie. Dzisiaj jesteśmy na komisie w Elblągu. Mam Wam coś ciekawego do polecenia. Słuchajcie, właśnie odebraliśmy Forda Mondeo, który trafił tego komisu od pana Adama. Komis nazywa się Centrum Samochodów Używanych Auto Opach na ulicy Aleja Grunwaldzka sześć. Kupiliśmy Mondeo, akceptacja była, ale w samochodzie było dużo do zrobienia. Rocznik średni, cena w miarę. Były bardzo dużo plusów tego samochodu. Przede wszystkim był bezwypadkowy, silnik pracował idealnie, ale było dużo do zrobienia. Były jakieś tam wycieki, było coś tam w zawieszeniu, hamulce. No i ostatecznie wyszło tak, że ja po oględzinach, po rozmowie z klientem, decyzja jest, że nie kupujemy go, bo jest za dużo do zainwestowania. No i wyobraźcie sobie, że tego samego dnia sprzedający wysyła mi zdjęcie, że ściągnął skrzynię i robi wyciek. <laughs> Żaden handlarz przez całą moją karierę jako pomocnik przed zakupem nie zrobił czegoś takiego. No i tym sposobem przekonał nas, kupiliśmy samochód i zostałem zaproszony. Dzisiaj Wam pokażę jeden z jego samochodów na placu, Citroen Grand Picasso, dwulitrowy diesel i coś jeszcze ciekawego. Przetestujemy nowy sprzęt, komputer diagnostyczny za w takiej średniej cenie, średniej półki. Nic nadzwyczaj fajnego, ale ogólno taki dostępny w miarę dobrych pieniądzach i do każdej marki sprawdzimy, czy zda mój test. Parę przetarć, jest tu jakiś wgniotek. Fajne opony widać, letnie. Z osiemnastego roku. To jakieś uszkodzenie na zderzaku. Tutaj też takie przetarcie. Jakieś zadrapanie, jak ktoś otwierał drzwi. No i tutaj jakaś ryska. Cyk, cyk, cyk. Czujnik parkowania do poprawy. Wypadł. Siedmioosobowy. Jak złożymy siedzenia, no to mamy fajny bagażnik. Jeżeli je rozłożymy, to już mamy trochę mniej miejsca. Ale do przeżycia. Wydaje mi się, że jest ok. Jak na razie prezentuje się bardzo ładnie. dwa tysiące czternasty rok, sto trzydzieści siedem tysięcy przebiegu, dwulitrowy diesel. Bardzo lubię ten, ten silnik. No, dość fajnie wygląda w środku. Przydałby się automat, ale nie wybrzydzamy. Gałka zmiany biegów trochę zużyta. Troszeczkę kierownica ładna. Podsufitka ładna, czysta. Siedzenie super.
Przednia szyba czołowa wymieniana w osiemnastym roku. Przepraszam, jeden sześć diesel. Teraz spojrzałem, mówię, co to jest. Turbina nie z tej strony. Źle przeczytałem, po prostu chciałem tu dwulitrowego diesla. Jest jeden sześć, też dobry. Wydaje mi się, że może być trochę za mały do tego samochodu. Dynamiki możemy nie mieć dużej, ale na pewno bardzo oszczędny, mało awaryjny. Kilka prostych usterek do naprawienia. Tutaj w poprzednich latach dopływ oleju, smarowanie turbiny było takie sitko, które trzeba było wyciągnąć, bo jak tego nie zrobiłeś w odpowiednim momencie, ono się zapchało i niszczyło turbinę. Kilka razy mieliśmy taką sytuację. Silnik wygląda na czysty. Przód nierozkręcany. Podłużnice widać, że są nieruszone, belka nieodkręcana od podłużnic. Wentylator i chłodnice wyglądają na oryginalne. Tutaj są jakieś opaski na tym przewodzie od klimatyzacji, zerknijcie. Nie wiem, czy to jest oryginalnie tak zamontowane, ale powiedziałbym, że nie, że tu był jakiś pospolity mechanik. Nawet pokrywa zaworów jest sucha. Dobra, pierwsze najważniejsze, silnik odpalił bardzo dobrze. Na pewno do zrobienia mamy pasek od sprzętu. Tutaj mamy w ogóle dwa napinacze, może być drożej niż normalnie. Słychać szum i drgania, które są równo z tym, jakby widać, że ten napinacz trochę za bardzo skacze z tej strony i z tej strony. No nie, zobaczycie. Silnik pracuje dobrze, cicho, nie śmierdzi, nie ma żadnych oznak ani D P F-u, ani wtrysku. Na pewno po zakupie trzeba zrobić ten pasek od sprzętu, sprawdzić rozrząd, bo może był wymieniany albo nie był. Raczej nie był. Rozrząd do zrobienia, olej trzeba zmienić, bo tutaj widzę na karteczce, że został zalany w dwudziestym pierwszym ro-, roku. zero W trzydzieści. Zmieniłbym to na pięć W trzydzieści. Samochód jest już zarejestrowany. E, mamy jakieś papiery z Niemiec potwierdzające przebieg. Sprawdzę szybko Bla-, stan blacharski, zmierzymy go, podłączymy komputer diagnostyczny, postaramy się sprawdzić jakieś tam podstawowe rzeczy. Pokażę Ci, co można sprawdzić. No i co? Możesz go kupić. Jesteście gotowi? Taki dostałem sprzęcik. Ogólnie nie jestem fanem sprzętów diagnostycznych do każdej marki samochodu. Wolę jednak dedykowane, tak jak do Volkswagena V C D S na przykład, albo do Renówki Clip. Ale cóż mogę Wam powiedzieć? Zobaczymy, jaki, jak, jak to zda test. Jest ogólnie bardzo fajnym, przyjemnym urządzeniem. Tutaj mamy taki przycisk. Cyk. I podłączamy to do samochodu. Ładnie się zaświeciło na zielono, zapikało. Samochód powinniśmy zostawić na zapłonie. No i wracamy do urządzenia. Co mamy tutaj? Albo możemy sobie wybrać marki samochodów.
Albo możemy wziąć skanowanie automatyczne. Program sobie szczytuje z O B D numer W I N. Jak tutaj się zeskanuje, możemy pójść go porównać na przykład z tym W I N-em na szybie lub na tabliczce. No i jedziemy. Także możemy sobie wybrać mm, jakiś system, jaki chcemy zeskanować, sprawdzić jego błędy. Ale tutaj zrobimy szybki test wszystkich systemów. No i co? I on nam tutaj się ładuje. Mamy tutaj e, francuską motoryzację, która przeładowała elektroniką wszystkie swoje możliwe egzemplarze samochodów. <laughs> Także oprócz tego, co widzimy, to w środku tej elektryki, elektroniki również jest mnóstwo. Dlatego ten test już trwa trzy minuty, a jeszcze jest nieskończony. Ogólnie muszę Wam powiedzieć, że urządzenie w ogóle fajnie się trzyma. Mamy tu nawet kamerkę. Cyk. Mogę Ci zrobić zdjęcie. Cyk. Także sprzęcior jest taki dla takich, takich firm sprawdzających jak ja lub mechaników spoko, bo na przykład robisz diagnostykę, tu coś, robisz zdjęcie klientowi, także możecie się zastanowić. Ja jeszcze nie podjąłem decyzji, czy to urządzenie u mnie zostanie, bo no u mnie liczy się jakość, to musi dobrze działać, więc jak będę miał przetestowane, to na pewno zostanie, a jeżeli będzie średnio działało, no to umówiłem się tak, że mogę to zwrócić. A Ty pamiętaj, żeby subskrybować kanał, bo inaczej nie zobaczysz wszystkich innych moich filmów, a od teraz będzie dużo nie tylko o sprawdzaniu samochodów przed zakupem, ale będzie też dużo o, handl-, o handlowaniu samochodami, bo wchodzę w handel, już nawet sprzedałem jedno auto i powiem Wam, szacunek dla każdego handlarza. Mamy jakiś błąd P jeden sześć dziewięć cztery, który informuje o tym, że coś z rozrusznikiem, że spadek napięcia uruchomiony bez obrotu silnika, coś takiego, jakby się przyciął trochę rozrusznik. Może być to spowodowa-, spowodowane tym, że akumulator był słaby i, i takie błędy wyskoczyły. Kasujemy wszystkie błędy i sprawdzamy, czy będą od razu, pojawią się od razu po odpaleniu samochodu. Nie mamy żadnego stałego błędu, żadnego stałego błędu nie mamy. To zrobimy jeszcze raz skanowanie. Dobra, najważniejszy dla nas był silnik. Sprawdzimy sobie jeszcze raz po wykasowaniu błędów silnik i błędu nie ma na ten moment. A poza tym tamten błąd nie był jakiś straszny, on nie, nie, jakby nie miałby wpływu na to, czy samochód może zostać kupiony, czy będzie odrzucony. Myślę, że ewentualnie co do negocjacji ceny. Po pokasowaniu błędów już chwilę jest odpalony. Robimy jeszcze raz test, żeby sprawdzić, czy jakieś usterki natychmiast się pojawi-, pojawiły po, e, skasowaniu. E, to jest dla nas taka informacja, czy jest jakaś taka naprawdę poważna usterka, która występuje w tym samochodzie. Ja robię tak, że sprawdzam to przed odpaleniem, Po odpaleniu i jeszcze po jeździe próbnej, jak już sprawdzimy ten samochód, on trochę pojeździ, to jeszcze raz robię taki test i to jest jakby jakaś tam szansa, że będzie się zgadzać. No. Mamy możliwości sprawdzenia sobie czasu wtrysku na cylindrach, temperatura płynu chłodzącego, no korekcje wtrysków są spoko. Ciśnienie paliwa jakie jest, to możemy sobie sprawdzić, zobaczymy, co to nam pokaże. Mamy tutaj pierwsze cztery, to widzimy, że jest identycznie praktycznie. Płyn chłodzący trzydzieści jeden. Tak, silnik jest całkowicie zimny, nie nagrzał się, no ale nie, nie liczmy na to. Korekcja wtrysku. Korekcja wtrysków również jest identyczna praktycznie. Tutaj jeden odstaje, trzeci, ale zero dziewięć. Ciśnienie paliwa też praktycznie równo stoi. Jakby to jest dla nas ok. O, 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 ilość dodatku paliwa, masa całkowita sadzy w filtrze cząstek stałych. Ostatnia regeneracja kiedy się odbyła. E, różnica ciśnień na wyjściu i wejściu jest dla nas ważna. Masa całkowita dziesięć gram. Jest to akceptowalne, nie są zapchany. A tutaj mam w milach pokazuję, czyli ostatnia regeneracja odbyła się pięćdziesiąt trzy mile temu, muszę to zmienić. Różnica na wyjściu dobra, pięćdziesiąt jeden procent popiołu w filtrze cząstek stałych, czyli tutaj wychodzi na to osiemdziesiąt jeden, no gdzieś tam przy, zależy to chyba od marki samochodu, ale zazwyczaj tak między piętnaście a dwadzieścia gram jakaś tam regeneracja powinna być zrobiona jakby sama. O, dodaję gazu, E G R się otwiera, zmierzone ciśnienie turbo, zobaczymy. Na wolnych obrotach turbina ma tysiąc. No i działa. Widzicie, fajnie, fajnie to pokazuje. Jeżeli jakby masz odpowiednią wiedzę, żeby to sprawdzić, no to na pewno ten komputer może Ci w tym pomóc. Potwierdziło mi się to, co było na początku. Prawdopodobnie większość błędów, która występowała, była przez to, że tam akumulator się rozładował, bo wiadomo, samochód stoi na komisie, nie jest często odpalany i było tych błędów kilka, a po kasowaniu nie ma kompletnie żadnego ponownego błędu. I jak oceniacie taki sprzęcik? To kosztuje troszeczkę mniej niż trzy tysiące złotych. Dał test czy nie? Czekam na komentarze, jestem ciekawy, czy sprzęt jest ok, jak na sprawdzenie Citroena. Oczywiście i tak podejmę osobiście decyzję, czy jest ok, czy nie, bo muszę jeszcze sprawdzić inne samochody, ale jestem ciekawy waszego zdania. Jest ok czy nie? Nie zmierzyłem wam lakieru. Błotnik. Cyk, sto trzydzieści. dziewięćdziesiąt. Dobra. Słuchajcie, wychodzi na to, że lakier jest oryginalny, ale znalazłem jeszcze jedną, myślę, że istotną wadę samochodu. Chcesz ją zobaczyć?
Pęknięta jest tylna klapa. Także podsumowując, e, samochód wygląda na bezwypadkowy. Do potwierdzenia potrzebna jest jeszcze wizyta na stacji diagnostycznej, ale żadne elementy nie były demontowane. Samochód jest nielakierowany. Komputer diagnostyczny wskazuje, że nie powinno być problemów z silnikiem, korekty wtrysków dobre. E, warto byłoby przepalić D P F, wziąć go na trasę i ładnie przepalić. Samochód jest już zarejestrowany, bardzo ładny, czysty, silnik pracuje dobrze. Do zrobienia po zakupie oleje, filtry, e, pasek sprzętu, rozrząd, płyn chłodzący, sprawdzić płyn hamulcowy, zawieszenie hamulce, czy od spodu nic nie cieknie i do jazdy.